Marcin już je po treningu. Bydzie jŏd spaghetti i popijoł piwem na zakwasy. Moja żona się bardzo źle odżywia i wdupia pizzę. To było życzenie mojego dziecka. Tato, kup mi pizza. To lepiej pizza jak krepel, nie? A jŏ se tutaj wcinōm. Moja maszyna bydzie teraz przełaziła geometrię. No. Końcówki drążków były robione, to trzeba zrobić geometrię, więc to je ten czas, to je ten moment. To je to, wiysz? Jakiś ciul w Katowicach mi powiedzioł: „Panie, no pan dzisiaj geometrii nie zrobisz, chyba że na zapisy od poniedziałku do piątku”. Dzwoniã na Tesco u nas w Rudzie Śląskiej. „Jasne, podjedź pan, zaraz to zrobimy”. To je kurwa to. To je to, nie? Taka odpowiedź Marcin czekoł, nie? Moja bestyjka znowu jest przeze mnie czyszczona. Znowu będzie czyściutka, a Marcin w brylach. <laughs> Dzisiaj bez treningu. Stety lub niestety. Ostatni, powiedzmy, trening ciągów spowodował, że mnie dwa dni nie myślałem nawet o treningu, bo miałem taki ból w klatce piersiowej. To pewnie dlatego, że próbowałem sobie skrócić ruch małym garbikiem. <laughs> No ale to zaowocowało tym, że 230, które powiedzmy powinno iść na raz, poszło Na 5. Więc powiedzmy, że moja maszyna, nie? No ja? Że to było taki efekt zamierzony, chociaż zmienił on się, powiedzmy, w treningu, bo nie było tyle chęci zrobienia, czy mocy mi się nie wydawało. Ale poszło, także dzisiaj taki dzień luźny, wiadomo, bez treningu, ale o 18 do Katowic na mecz bracika. Kolejarz. Kolejarz Stróże, coś takiego. A potem, rozumicie, kabarety o 20 w Katowicach są. O, że ja taki troszkę kabareciorz, to się na nie przejada, nie? Zobaczymy, czy będą śmieszne, czy nie. Potem może jakiś jeszcze w przyszłości jakiś stand-up, bo też jest stand-up w porządku, nie? Lotek tam, Ruciński, Giza, powiedzmy, trzymią fason, że ja pędzę do Biedronki, bo moje dziecko chce loda. Widzicie, ja uwielbiam lody i moje dziecko też uwielbia lody. Także to nie może być przypadek. <laughs> Everybody, yeah, rock your body, yeah. Everybody, rock your body now. Ooh. Backstreet's back, alright. Patrzcie, co ja tu mam, nie? Nie, nie, to nie je szpaghetti. Już wam godōm, to je makaron z potrawkōm z kurczaka. Teraz sobie zróbcie pauza. Tylko że tu nie ma fasoli, bo Marcin nie lubi fasoli. I tu macie, rozumisz to. Tak to się robi. Łatwe i proste w wykonaniu. Tu macie jeszcze shake, który dzisiaj mnie będzie czekać. Z napojem z owocami, orzechami. Prosty sposób. No i drugi makaron. Rano było to. Także dalej Marcin trzymie dietę, dalej. Ten lód to jest takie na dobicie dzisiaj, to żebyście sobie nie myśleli. Jeszcze jeden mnie lodzik czeka, ale to zero kalorii na szczęście. No, ja muszę się jeszcze ogolić, bo żem je nieogolony. Blondynek jest nieogolony. Wyszedł mi tu pryszcz, nie? No kurwa. A tu wczorajszy. Daremne to jest, takie ciasteczko, takie upierdzielone, nie? Jem, jem, jem. I potem jadymy, bo dzisiaj roboty, dzisiaj zapięte tak, że nie byłem na treningu. Wczoraj też nie byłem na treningu, ale dobrze. To znaczy, że jutro będzie dobry trening nóg. Dobry trening przysiadów. Na Załężu się szykuje trening. Ja? <laughs> Coś mie lewe oko trocha razi. Niy wiym, jakoś jada i te ludzie patrzōm na mie dziwno. Niy wiym, niy wiym, ô co im chodzi. Chyba wszystko jest okej. <laughs> Lekci. Tyn tu. O kurde, ale mŏ czoło duże. <laughs> Coś tu poszło niy tak. Zapōmnioł sie ôgolić. To jest młody, to jest synek, ôn mŏ już 40 lŏt na karku, przez to tak, niy, wiycie jak. <laughs> Tu grajōm, a tu grajōm drudzy. Czekej, zarŏz go wyłapia. Tego tam jest. A niy, to niy ôn. No, ale mecz na szczycie. Trzecie chyba z czwŏrtym grŏ, wiysz jak? Ale tam jest bardzo mała różnica. A jakbyście szukali, to patrzcie, to teraz, patrzcie, idzie, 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 kurwa! <laughs> Biegają, biegają. Czuję, taki remis bydzie.
Ale w ogóle czemu nie gadają? Bo oczywiście nie są z Darkiem podobni.
No jasne, że nie, wiadomo, że jest przystojniejszy.
Ty, ale to widać.
Polscy sędziowie to kurwy sprzedawczykowie. Polscy sędziowie. Co? Marcin gotowy na kabarety, co? <laughs> Gdzie się ładnie ubrać? Ja. To jest Spodek w Katowicach. Coś mi to. Kurwa. O, tam jŏ powinien być, ale to za rok. Ludzi w ciule. Wiedzieli, że przyjdę. No idealne miejsce, kurwa. Idealne. Teraz by tak ryknąć na pleciok. Na pleciok!
Ale zobacz, przepiękne brawa za samo dobry wieczór. Nie powstanie z tego jak...
Dobranoc, będziemy...
Kabaret Nowaki.
Nie, po prostu było świetnie, po co to psuć, nie?
Drodzy Państwo, witam bardzo serdecznie, jeszcze tak bardzo nieoficjalnie.
Tak, jeszcze światełko z góry na was.
Dobrano, ale wczoraj miałem niezłe świniobicze. <laughs> Także witaj, Igor, moja ty świnko.
Cześć.
<laughs> No, oczywiście miałem z Igorem tutaj porozmawiać i z innym Igorem, tak miałem porozmawiać o naszych babskich sprawach, o tych naszych balejażach, makijażach, o rajstopach, rajtuzach i tak dalej. No ale skoro stałeś się takim przystojnym mężczyzną z takim zarostem drwala, no to o co by cię tu spytać, Igor, nie wiem.